E, dobra, to słyszysz?
To słyszę.
Pewnie. O, z boku to tak tego nie słyszysz, nie?
No, nie słyszę.
No, stąd to już raczej tak.
Tutaj tak, no.
Czekaj.
Musiałbyś chyba stanąć na tym łóżku. No. No, że ty po prostu zbierasz się w sobie, żeby też sobie tak pokazać, że Wszystko jest okej.
Wszystko jest okej. Okej.
Że to, w jaki sposób to skończymy, kolejną rzeczą od razu już jest to, jak ona się maluje w lustrze. Dobra. E, to daj trochę, bo teraz trochę za dużo jest mi przestrzeni nad jej głową. Wcześniej było trochę tego. I uwaga na mikrofon.
Scena czwarta, ujęcie pierwsze, dubel pierwszy. A dźwięk też mówię, czy nie? Scena czwarta, ujęcie drugie, dubel szósty, dźwięk czterdzieści dziewięć.
Scena piąta, ujęcie trzecie, dubel pierwszy, dźwięk osiemdziesiąty.
Tak jakoś dziwnie, tak nie wiem.
Akcja! Bardziej profilem cię widziałyśmy i żeby było tak, że po prostu widzimy, wiesz, twoje oba oczy i bardziej przodem twarz.
Okej. Dobra.
Okej.
Może się oprzyj jeszcze, a nie. Nie, nie mogę.
Dobra.
cztery dwa pięć zero zero cztery dziewięć.
Dźwięk.
W zapisie.
Kamera.
Poszła.
Klaps. Bo robisz mega dużo dobrych rzeczy, tylko boję się, że one są w takich odległościach od siebie, że to będzie za długie.
Tak. Kamery słychać na...
Nie, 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 równo musicie, równo musicie, bo to już pospada, serio.
Dobrze.
Kamera.
Poszła.
Klaps.
Scena piąta, ujęcie trzecie, dubel drugi, dźwięk osiemdziesiąty drugi.
Dubel trzeci.
A, dubel trzeci, dźwięk osiemdziesiąty drugi.
Akcja.
Do czego to ma służyć?
Akcja. Już. Dobra.
Ładnie teraz było.
I jeszcze raz. I koniec. Uwaga chłopaki, szykujemy się. Chłopaki otwierają browary Vol dwa. Akcja.
Okej. Oni będą mówić teraz.
Tak.
Pamiętaj, że ty nie możesz wejść na jakieś te kamienie przypadkiem.
Ile mamy scen ogólnie w scenariuszu, bo nie patrzyłem.
Więc Musisz prowadzić ich mikrofonem, tylko po tej stronie musisz sobie na przykład wydłużyć ten mikrofon.
Ania? A nie jest?
Sprawdźcie ostrość.
Ej.
Zabrać ci to czy jak?
No teraz jest.
Scena szósta, ujęcie pierwsze, dubel pierwszy, dźwięk sto trzynaście.
Wszystko fajnie jest, podoba mi się.
Znaczy, bo ja miałem tak przerwać, powiedzieć, bo ja wtedy
Tak, tak, tak,
Ale jakby fajnie, gdybyście nie ignorowali tego pytania.
zobaczyłem, no,
No.
W ogóle tu trzy, trzy przyciski do nagrywania.
Ona- Okej.
Tu, tu i tu.
Albo możesz powiedzieć, że ja w sumie to nie wiem, czy w ogóle chciałabym mieć tatuaż.
Okej. Tu chyba najwygodniejszy, nie? No, nie klikaj, nie klikaj.
Cokolwiek.
Tutaj mam ostrość, tu mam tylko nie kręć, nie kręć, proszę cię, bo jest ustawione.
I wy, wyjdzie naturalnie, a nie żeby spodziewacie się po prostu wzajemnie tego, co mówicie.
A tu mam e, taki przełącznik, to mogę się bawić rączką tutaj.
Nie, bo to głupie, bo to sobie
Sobie dostosować.
Cześć, gdzie masz, gdzie masz tego fokusa? Gdzie masz ostrość?
Ostrość mam na tym. Ja tutaj muszę na pokrętle, bo to...
Kamera.
Tempo jest dobre, ale jakoś... Mm, właśnie muszę jakoś niżej jakoś na
Może musisz
Ja mogę być kamerowym.
przykład,
Kamerowym, to też jest
To ma sens.
Jak W życiu to
O kurde.
Powiedziałbym, że ludzi.
Ale fajny patent.
Scena szósta, ujęcie drugie, dubel drugi, dź- dźwięk sto dwadzieścia pięć.
To znaczy czasami, A- ale rzadko tu przebywam.
Scena szósta, ujęcie drugie, dubel trzeci i dźwięk mi się rozmazał.
sto dwadzieścia sześć.
sto dwadzieścia sześć.
Przesłona jest na dwa osiem.
Dobra, pokaż ten kadr.
Scena szósta, ujęcie piąte, dubel drugi, dźwięk sto czterdzieści cztery.
Gramy?
Na początku robić, patrzy i oni przy- odchodzą, a ty nie idziesz za nimi wzrokiem, tylko zatrzymujesz się.
A, bo to ktoś coś do mnie mówi?
Tak.